Dzień dobry, Sławek Jastrzębowski. Dzisiaj naszym gościem jest Marcin Różycki, wiceprezes Polskiej Organizacji Turystycznej. Dzień dobry panu, witam pana serdecznie, panie Marcinie.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktorze.
Panie Marcinie, czy Polacy podróżują, czy nie podróżują przez COVID? Przestaliśmy podróżować, czy nie? I czy przyjeżdżają do Polski turyści zagraniczni?
No z tymi turystami zagranicznymi to walczymy tak jak wszystkie narodowe organizacje turystyczne.
Ale walczycie, żeby nie przyjeżdżali. <laughs>
Chcielibyśmy, żeby ich przyjeżdżało jak najwięcej, to jest nasz cel, główny cel. Polacy podróżują, chcą podróżować i myślę, że jak będziemy myśleli też o obostrzeniach, które są wymagane, będziemy coraz szybciej mogli znowu wrócić do normalności, znowu odwiedzać wszystkie kraje świata, ale nie zapominając o naszym pięknym kraju, bo tych atrakcji w Polsce też nie brakuje.
Ja to już się dowiedziałem, że polskie PKB to jest około 6-7% z polskiego PKB pochodzi z turystyki, czy pochodziło z turystyki. Czy to się zmieniło? No to dużo jest moim zdaniem, 7% czy prawie 7%.
To jest dużo, to jest bardzo dużo i myślę, że zawsze trzeba myśleć o tym, że zainwestowana złotówka w turystykę zwraca się dziesięciokrotnie. Dlatego bardzo dobrym pomysłem było na przykład inwestycja w polski bon turystyczny. Natomiast jeżeli porównamy się do skali europejskiej i spojrzymy na południe Europy, Włochy, Hiszpania, to ponad 16%. Z jednej strony fajnie, z drugiej strony pandemia dotknęła ich bardziej, tak? Bo tego pieniądza, wpływu z tej branży po prostu nie ma.
A jak dotknęła nas pandemia?
Dotknęła nas bardzo mocno, a szczególnie jeżeli chodzi o rynek biznesowy, czyli ten majsowy. Tutaj daleko nam do tego, żeby wrócić do normalności, chociaż są takie obiekty jak Arłamow, który pochwalił mi się dyrektor, że tak naprawdę we wrześniu mieli największe obroty, jakie ich jeszcze nie zrobili w ciągu miesiąca.
We wrześniu.
Tak.
Ja panu powiem, że próbowałem załatwić sobie wycieczkę w Arłamowie tygodniową i powiedziano mi, że 22 tysiące kosztuje <laughs> dla rodziny.
Ceny są zawrotne.
Myślę, że sporo. Myślę, że sporo. Ale no, bon turystyczny by nie wystarczył, wydaje mi się.
No zdecydowanie nie. Jak wiemy, bon turystyczny przysługuje na każde dziecko, które tak naprawdę dostaje 500+. No wartość jego jest 500 zł.
Dlaczego dorośli nie dostają bonu turystycznego? Co to za dyskryminacja jest?
Ja sobie myślę, że to jest bardzo dobry pomysł, żeby rozwijać ten produkt. Wydaje mi się, że się bardzo dobrze sprawdził. Tutaj możemy porozmawiać o tych dzieciach, które nigdy nie miały szansy wyjechać. Tutaj odniosę się do Europejczyków, bo takimi danymi dysponuję. 28% młodych Europejczyków nigdy nigdzie nie była, bo nie ma na to środków po prostu. Dzięki bonowi turystycznemu, jeżeli chodzi o Polskę, to udało się uruchomić 20% tych naszych najmłodszych, żeby pojechali w ogóle za teren swojej miejscowości. Ja nie mówię tutaj o dalekich jakichś wyjazdach, ale mówię czasem o wycieczkach szkolnych, obozach, które oczywiście da się sfinansować z bonu turystycznego.
Bon turystyczny dostałem, moja rodzina, dostaliśmy na dziecko 500 zł, ale niestety już wydaliśmy. Kiedy będzie następny, proszę pana?
No to jest naszym marzeniem, żeby jednak
Wydaliśmy w Polsce. Byliśmy w Lublinie na wycieczce. Piękne miasto, bardzo nam się podoba.
Ja byłem na nartach, mówiąc szczerze, w zeszłym roku razem z moją rodzinką. To jest bardzo, bardzo ważny projekt. W mojej ocenie został przedłużony właśnie do września, będzie go można realizować do września, także to jest bardzo, bardzo ważna rzecz.
Do kiedy trwa? Do września przyszłego roku.
Tak, oczywiście. I mam nadzieję, że zostanie dostrzeżony też korzyść z tego, bo tak naprawdę to nie jest jedyna korzyść, o której powiedziałem.
Proszę Państwa, jeżeli ktoś jeszcze nie zrealizował bonu turystycznego, to przysługuje mu do września. Warto to zapamiętać. Do września może ten bon zrealizować, nawet częściowo.
Tak, jeszcze powiem więcej, dlatego że
A myśli Pan o tym, żeby dać mi następny bon jakiś? Mniej innym.
<laughs> no oczywiście to zależy tylko i wyłącznie od naszego rządu.
<laughs> Jasne.
Natomiast no, muszę dopowiedzieć parę rzeczy. Tak naprawdę zostało wypłacone na tą chwilę 2 miliardy złotych. To oznacza, że mamy jeszcze 2 miliardy w puli do wykorzystania.
Z bonu turystycznego. Czyli 2 miliardy złotych, czyli w połowie wykorzystaliśmy.
Tak, trzeba pamiętać, że bo tutaj jest kilka aspektów związanych z tym bonem. Mówiliśmy o tych dzieciach, które nigdy nie były, ale powiedzmy o tych, które tak naprawdę też pojadą na pewno na zagraniczną wycieczkę, ale na weekend też pojadą z rodzicami dzięki bonowi. I to jest następna rzesza, która zasila właśnie budżet naszego kraju. Dlaczego? Dlatego, że no nikomu nie wystarczy też 1000 zł czy 500 zł na wyjazd z całą rodziną, zawsze, zawsze się dokłada do tego. I to jest też taki dobry impuls do tego, żeby dalej podróżować.
Ale 500 złotych to już jest coś. To już jest taka kwota, gdzie...
To jest dużo tak naprawdę, to jest bardzo dużo, a szczególnie przy wycieczkach szkolnych. Trzeba tutaj też pamiętać o jednej rzeczy, że my tak naprawdę nie myślimy tylko o turystach, ale te 2 miliardy trafiły do przedsiębiorców, a najważniejszą chyba rzeczą jest to, że branża turystyczna podczas COVID-u dostała najbardziej. Dlatego to jest też pomoc dla przedsiębiorców. To doskonały projekt Ministerstwa jeszcze wtedy Rozwoju i Technologii, obecnie MSIT-u.
A gdzie my lubimy jeździć? Nad morze, w góry, czy jeszcze w inne miejsca?
Wiadomo, że najbardziej obleganym, nawet opierając się o same statystyki z bonu turystycznego, to ja jeżeli spojrzymy na to, kto najbardziej wykorzystuje, to jest pomorskie, zachodniopomorskie i małopolskie. To są trzy województwa, które najlepiej wykorzystują te pieniądze z tego bonu.
A tak dla przykładu, bo ja jestem ze Świętokrzyskiego, tam jest 10 razy mniej na przykład niż w Małopolskim, tam jest 350 milionów.
Już macie piękne góry.
No tak.
Macie piękne góry, nie wykorzystujecie.
To jest, Świętokrzyskie to piękne województwo.
Piękne województwo. Ja jestem z Łodzi, Łódź jest też piękna. Wykorzystujemy w Łodzi, czy nie?
Tak, bardzo dobrze łódzkie wykorzystuje dużo lepiej niż świętokrzyskie.
Tak? Łódzkie wiadomo. <laughs> Proszę pana, chciałem pana spytać o taki projekt, który ruszył we wrześniu tego roku. Ten projekt nazywa się Turystyczna Szkoła, Mobilne Centrum Edukacji. W zamierzeniu ten projekt miał służyć temu, że dzieciaki miały poznawać Polskę. I jak to się udaje?
Zamierzeń jest więcej, bo co jest ważne? Ważne jest tutaj nie tylko to, że dzieciaki poznają szkołę, poznają to w taki sposób, oczywiście Polskę.
Polskę. Ale szkołę też niech poznają, <laughs> jasne.
Tak, tak, ale zamierzenie jest długofalowe. I to są projekty, które są jakby, no myślę i w opinii chyba wszystkich, którzy zajmują się turystyką, najważniejsze. Wychowujemy młodego turystę, czyli w ich sposób mobilny, nowy, nowoczesny, staramy się im przekazać, co jest pięknego tak naprawdę wokół nich, najbliżej. Stawiamy tutaj na szkoły, które nie są w dużych miastach, oprócz dwóch właśnie miast, bo dużymi miastami, dwoma, w których była turystyczna szkoła, to Warszawa i Kielce, ale raczej staramy się, żeby to były mniejsze miejscowości. Możemy obsłużyć około 420-480 dzieci na dzień. W każdej takiej miejscowości nasze mobilne Centrum Edukacji Turystyczna Szkoła jest 2 dni. Także przewija się około 1000 dzieci co tydzień przez nasze mobilne Centrum Edukacji Turystyczna Szkoła.
Powiedział pan, że jednym z celów jest to, żeby dzieciaki były w przyszłości turystami. Kiedy to będzie widać?
No myślę, że niebawem, bo tutaj teraz mówimy o szkołach podstawowych.
To jest takie pytanie, żeby oni najchętniej już teraz wyciągali rodziców i powiedzieli: starzy, chodźcie.
Ale tak jest.
Już tak jest?
Ale tak jest. Tak jest. Dlaczego? Dlatego, że
Chodź tata, pojedziemy do Krakowa na przykład. Chociaż do Łodzi, nie?
panie redaktorze, ja powiem na przykładzie nawet moich dzieci, jak ja ich zachęcam do tego, żeby chciały...
Lepiej do Łodzi. Ale to oni powinni pana zachęcać.
No i właśnie ja w tej kwestii.
<laughs>
Ostatnio kiedy pomyślałem, że chciałbym ich zabrać na zamek w Chęcinach, pobliski Kielcom, najpierw aplikuję im film z YouTube'a. To jest właśnie taka mobilne centrum edukacji.
Rozgrzewka.
Dostają film, oczywiście nie są te filmy przygotowane dla dzieci, więc co ja muszę zrobić? Muszę im przetłumaczyć na ich język, jak to się stało, że królowa Bona na przykład no nie mogła przejechać przez ten most, bo była tak obładowana złotem, że się ten most złamał. I od tego się zaczyna, od takich krótkich historii, kiedy moje dziecko mówi: tatuś, chodź pojedziemy na ten zamek Wichrów, bo one jedyny zamek, jaki kojarzą, no to z Świnki Pepy. To jest sześciolatka, tak?
Aha. No tak, okej.
Także tak to jest i wtedy zaczyna się, kiedy to, co powiedział pan redaktor, moje dziecko samo chce, żebym ja je gdzieś zabrał.
Do tego służy Mobilne Centrum Edukacji, bo ono nie jest tylko dla dziecka, ono jest dla nauczyciela. Zrobiliśmy ponad 200 konspektów tak naprawdę połączonych do tego, żeby nauczyciel miał jak poprowadzić lekcję.
I nauczyciele się zgłaszają też do was?
Oczywiście, że tak. Są zapytania, te nasze konspekty są umieszczone na stronie naszej internetowej, oni mogą śmiało z tego korzystać i w ten sposób chcemy zachęcić też do tego, żeby zabierać dzieciaki na wycieczki, które my mieliśmy raz co roku dwie sztuki. Ja pamiętam w wieku, kiedy ja byłem w szkole podstawowej, zawsze co roku byliśmy na dwóch wycieczkach. Teraz to trochę zamarło. Miejmy nadzieję, że znowu odzyska swoją świetność.
A czy ten COVID to przeszkadza tej TurystycznejSzkole, czy nie?
No jedynie w tym, że tak naprawdę zajęcia się odbywają 45 minut i potrzebujemy 15 minut na dezynfekcję. Oczywiście to mnoży koszty jak wszędzie, tak? Jak w każdej firmie.
Ale nie sparaliżowało was to.
Nie, nie mamy żadnych doniesień do tego, żeby cokolwiek było nie tak, że jakieś specjalne zachorowania gdziekolwiek się zdarzyły. Raczej staramy się trzymać wszelkie obostrzenia, także nic się nie wydarzyło.
Powiem panu, że prywatnie byłem w kilku biurach podróży i szukałem wycieczek na Nowy Rok i na ferie i Polacy kupują te wycieczki jak szaleni. Ciężko znaleźć miejsce.
No wszyscy jesteśmy spragnieni już tego normalnego życia. Chcielibyśmy jechać, odpocząć do ciepłych krajów, coś zobaczyć. No taki jest Polak. My kochamy turystykę, także nie dziwię się temu.
Jakie macie najbliższe zamierzenia, jeżeli chodzi o organizację turystyczną? Co będziecie robić w przyszłym roku?
Przyszły rok jest pełen nowych rzeczy. Przede wszystkim chcielibyśmy otworzyć dwa nowe ośrodki, a może nawet trzy, ale o tych dwóch mogę już powiedzieć, bo to się myślę stanie.
A ja już wiem nawet jaki trzeci. <laughs>
Może i nawet trzeci. Myślimy tutaj o Czechach i Słowacji wspólnie. To jest bardzo duży potencjał, jeżeli chodzi o turystykę, naszą najbliższą turystykę, a szczególnie w czasach COVID-u, kiedy tak naprawdę walczymy o tego gościa z najbliższych rejonów, kiedy może on przyjechać swoim własnym samochodem. No,
Podobno Czesi do nas nie chcą przyjeżdżać. Czemu?
o, bardzo ciekawe. Nie, przyjeżdżają i to...
Przyjeżdżają.
Tak, tak. I to jest naród, który bardzo często nas odwiedza. Oczywiście najczęściej w te południowe części naszego kraju, ale chcemy im pokazać również nasze morze, bo taki piasek jak jest w Polsce, no nie mają swojego morza i to jest też nasz handicap, który tak naprawdę możemy śmiało używać.
Bo oni nie mają swojego morza. <laughs> Jasne.
Następnym ośrodkiem to Węgry. I tutaj znowu to samo. Oczywiście Węgry Mogą się lepiej promować. Dlaczego? Dlatego, że nasze budżety w porównaniu do węgierskiego budżetu, ja mówię teraz o tych narodowych organizacjach turystycznych, nasze są dość śmieszne, bo mamy 11,5 miliona euro, przepraszam, a Węgrzy mają 100 milionów.
Wow!
To jest bardzo duża różnica, ale jeżeli chodzi o ilość promocji, które my robimy, no to chyba jeszcze muszą nas gonić.
A ten trzeci ośrodek to słyszałem, nie wiem, czy to jest prawda, że ma być podobno w Izraelu.
Tak, będziemy się starać też myśleć o tym ośrodku, dlatego że to jest bardzo ważny klient, który zostawia dużo pieniędzy, mówiąc kolokwialnie, dlatego on jest taki ważny. I wbrew pozorom, jak się wydaje, że właśnie ludzie z Izraela przyjeżdżają tylko oglądać jakby sprawy związane z II wojną światową, to nieprawda. Oni przyjeżdżają się do nas bawić, robią zakupy i ich pobyty tak naprawdę ze statystyk wynika, że są najdłuższe.
No to co? Powodzenia życzę panu. Bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Naszym gościem był Marcin Różycki, wiceprezes Polskiej Organizacji Turystycznej. Dziękuję panu bardzo.
Bardzo dziękuję.